Jakiś czas temu świat obiegła informacja, że postać Człowieka Pająka już więcej nie pojawi się nigdy w MCU. Wszystko dlatego, że Sony i Disney nie doszli do porozumienia w sprawie podziału zysków z potencjalnych filmów. Sony nie zgodziło się na propozycję Disneya, gdzie to zyski miały zostać podzielone po połowie, a Disney nie zgodził się na propozycję Sony, gdzie to ich firma miała otrzymać około 5% zysków tylko z pierwszego dnia w kinach. Abyście zrozumieli te liczby, to w przypadku Spider-Man Far From Home Sony zyskałoby 1 200 000 000, a Disney jakieś niecałe 5 milionów. Różnica jest. W sieci pojawiły się informacje na temat potencjalnego połączenia Venoma ze Spider-Manem, ponieważ oba tytuły należą przecież do Sony. Dodatkowo usunięcie Spider-Mana z MCU mocno krzywdzi to uniwersum, ponieważ ostatni film o jego przygodach pokazał, że nie będzie on tylko następcą Ironmana, ale także jednym z głównych Avengersów. Jednak śpieszymy z dobrą informacją, ponieważ jak podaje Hollywood Reporter i Variety, Sony i Disney doszli do porozumienia i Spider-Man wraca do Marvel Cinematic Universe. Jednak przed rozpoczęciem tego filmu oczywiście zapraszamy do sklepu naszego sponsora, gdzie możecie nabyć świetnie wyglądające ubrania, m.in. właśnie ze Spider-Manem. No popatrzcie na tą bluzę, czy na ową koszulkę. I oczywiście dla pań się coś znajdzie. Zapraszamy do pierwszego linku podanego w opisie, plus właśnie tam znajdziecie też kody promocyjne na wasze zakupy. Trzeba powiedzieć jedno, informacja o odejściu Spider-Mana z MCU była szokująca, ponieważ film Spider-Man Far From Home jest uznawany za jeden z najlepszych obecnie filmów MCU. Gdy Sony ogłosiło rozstanie się z Disneyem, nie wiadomo było, jak potoczą się dalej losy Człowieka Pająka. Czy zobaczymy nową wersję, czy może znany nam Spider-Man połączy siły z Venomem w walce z Carnage'em. Nic nie było pewne aż do dnia dzisiejszego, kiedy to oficjalne Sony i Disney ogłosili ponowną współpracę, dzięki której w MCU pojawi się trzeci film o Spider-Manie. Dodatkowo dzięki temu Peter Parker może ponownie pojawić się w filmach o innych bohaterach, oczywiście w granicach obecnego planu MCU. Ta wiadomość jest niezwykle przyjemna dla wszystkich fanów MCU i chyba nie tylko. Dla niedzielnego fana też filmy Spider-Mana przecież przypadły do gustu, patrząc na oceny poprzednich dwóch filmów. Jednak to nie koniec dobrych wiadomości, ponieważ biorąc pod uwagę ogromny sukces, jakim był Spider-Man Far From Home, widzów powinno ucieszyć to, że cały zespół produkcyjny zostaje taki sam. Oczywiście budową i deweloperką tego filmu będzie zajmował się Marvel Studios z Kevinem Feige na czele, a głównym producentem, tak samo jak w przypadku poprzedniego filmu, będzie Amy Pascal. Jestem niesamowicie podekscytowany powrotem Spider-Mana do MCU, mówi Kevin Feige. Dodał jeszcze, że Spider-Man jest na tyle mocną obecnie postacią, że trudno jest sobie wyobrazić ten świat bez niego. Amy Pascal dodał, że to porozumienie to nie tylko sukces obu wytwórni, ale przede wszystkim fanów, ponieważ to oni dalej będą mogli doświadczać Spider-Mana w MCU. Według informacji podanych przez Hollywood Reporter i Variety, do podpisania umowy doszło w nocy z czwartku na piątek i już kilka godzin później Sony i Disney ogłosiło oficjalnie powrót współpracy. W rozmowach brali udział tylko 4 osoby, po dwie z każdej firmy.
Według najnowszych informacji wynika jednak, że pomimo tego, że Spider-Man będzie miał swój film w MCU, będzie mógł pojawiać się w innych produkcjach, to w tym samym czasie Sony planuje wykorzystać jego postać w swoich własnych produkcjach. No i raczej tutaj chodzi o coś, o czym wcześniej powiedzieliśmy, czyli pojawienie się Petera Parkera w drugim filmie o przygodach Venoma i Ediego Brocka. Pomimo tego, że widzowie są temu przeciwni, to trzeba dodać jedno. Jeśli taka jest cena powrotu Spidermana do MCU, to trzeba to po prostu zaakceptować. W ciągu kilku dni poznamy o wiele więcej szczegółów na temat nowej współpracy, więc jeśli nie chcecie przegapić ani jednej informacji, to oczywiście zapraszamy do zostawienia subskrypcji. A wy cieszycie się z powrotu Spidermana do MCU? Dajcie nam znać w komentarzach swoje opinie na ten temat. Przypominamy także o sklepie naszego sponsora, gdzie możecie nabyć świetnie wyglądające ubrania właśnie ze Spider-Manem. Zapraszamy też do odwiedzenia naszych social mediów, takie jak Facebook, Twitter czy Instagram, gdzie znajdziecie masę ciekawych rzeczy ze świata popkultury. Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture, dziękuję wam bardzo za uwagę i słyszymy się już wkrótce.